Cześć, witaj, nazywam się Małgorzata Dudzińska i pracuję z ludźmi głównie poprzez terapię czaszkowo-krzyżową, jak i uzdrawianie energetyczne, pracę z podświadomością, bardzo dużo z układem nerwowym, ale też z obrazem, dźwiękiem. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam do subskrypcji, do odwiedzenia mojej strony. Możesz się też umówić na sesję. A dzisiaj temat obfitości, chociaż mogłabym równie dobrze powiedzieć miłości do siebie. I chociaż te frazy brzmią już banalnie w obecnym świecie, tak naprawdę um, jest to bardzo głęboki temat, bo jeżeli przyjrzysz się temu, jak bardzo my się bronimy przed tą obfitością i miłością i zrozumiemy dlaczego, to tak naprawdę jest to, może być to dla nas bardzo głęboka podróż i duże uzdrowienie. Więc kilka aspektów, które nas odgradzają od tego tak naprawdę naturalnego stanu, bo to, kim my jesteśmy w swojej naturze, jest miłością. Tak głęboko tak jest. Naszym wrodzonym prawem jest obfitość. Więc teraz pierwsza, pierwsza najprostsza rzecz, jaka nas od tego odgradza, to po prostu tryb przetrwania, który, w którym jesteśmy najczęściej już od urodzenia, już sam sposób przyjścia na świat. Przynajmniej tak było kiedyś, teraz już to się powoli zmienia i to jest piękne, ale to, jak byliśmy wychowywani i tak dalej, to buduje w nas przetrwaniowość, czyli poczucie braku, poczucie lęku, tego, że muszę o coś walczyć, że muszę też, nie wiem, chować, zamykać, być ostrożnym, nie ufać ludziom. To wszystko nas zakleszcza, tworzy taki pancerz i my <laughs> odcinamy się kompletnie od tego poczucia naturalnej, wrodzonej obfitości wszelakiej. Życie samo w sobie jest obfite. Życie, kiedy płynie, ono, ono jest ogromną falą, która chce cię wypełnić, chce się przez ciebie przelać i, i naprawdę zabrać cię w piękne miejsca. Ale my w tym zacisku często na to nie pozwalamy. Kolejnym takim mm, obszarem, w którym będziemy się zamykać na to, są te wszystkie, wszelkie trudne emocje typu poczucie winy, wstyd, niezasługiwanie. Jeżeli tak naprawdę ta miłość i obfitość wypływa z naszego wnętrza, to nie jest coś do końca, co ma przyjść z zewnątrz, to bardziej wypływa z ciebie, to jest już w tobie, to jest w nas, a później odzwierciedla się na zewnątrz rzeczywistości. Jeżeli czujesz się beznadziejnie, nie dopuścisz do siebie nawet tego poczucia, że to w tobie jest ta obfitość i miłość, że tyle tego w tobie jest, że to jest tyle dobra może w tobie już być.
Innym bardzo ciekawym aspektem tej obfitości i miłości, jaką my doświadczamy w życiu, to jest nasz kontakt z ciałem i z naszą siłą życiową, z tą materią, w której żyje nasz duch, z siłą życiową, która tak naprawdę właśnie świadczy o naszym połączeniu z życiem i ze sobą. I teraz jeżeli nas nie ma w ciałach, jesteśmy w głowie, w umyśle, jeżeli bardzo dużo myślimy, a nie czujemy, jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do takiego wzorca, w którym nasza siła życiowa się po prostu wylewa, kiedy nie utrzymujemy tej własnej energii, kiedy też możemy mieć wzorzec dużego wzrostu, czyli napełniamy się tym, to w nas płynie, ale jeżeli jest już jakiś limit, to fuch, musimy się jakby z tego wystrzelić, jakby wytracić. To może być w różny sposób, naddając swój czas, energię, uwagę rzeczom, które ją po prostu wysyca, wysysają. To może być nadmierny wysiłek fizyczny, brak snu, nieodpowiednia dieta. Możemy nawet nieświadomie dokonywać takich wyborów, które nas jakby pozbawią tej obfitości siły życiowej w nas, a tym samym doświadczanej samomiłości i obfitości tego życia. Więc to są takie główne aspekty, które rozpoznaję jako kluczowe, żebyśmy my mogli naprawdę dotknąć tego źródła obfitości w sobie, miłości w sobie, pozwolić się temu przez ciało przelewać, a tym samym pozwolić też, że to do nas przyjdzie z świata zewnętrznego. Może jeszcze jedna ważna rzecz to jest właśnie to mm, poczucie, że kiedy nie robię, nie osiągam, nie załatwiam, nie jestem dla kogoś, nie zrobiłam niczego, czyli nie zasłużyłam, to i tak ta, mam prawo do obfitości poprzez samo bycie to, kim jestem. To, to jest też dla nas takie ważne, to jest tak w nas zakorzenione, że okej, okej, fajnie, że jestem taka fajna, ale my ciągle gdzieś warunkujemy zasługiwanie tym, co robimy, a nie to, kim jesteśmy. Nawet nie to, jak się czujemy, tylko to, kim jesteśmy, właśnie w tej esencji. Więc zachęcam Cię teraz, zapraszam do tego, żebyś usiadła, usiadł, po, po, lub położył się, położyła i dała sobie chwilę kontaktu ze sobą i miękkiego zlądowania do ciała. Pozwolenie, żeby przez oddech tkanki mogły się rozluźniać, bo rozluźnione tkanki pozwalają na przepływ. By każdy Twój kontakt z tym oddechem był jakby kontaktem z życiem, jakbyś wdychała, wydychała przepływ życia.
Jakbyś czuł ogromną wartość każdego oddechu. Że jest to pewne misterium, które się zadziewa na pograniczu materii i tego, co niewidoczne. I pozwól sobie schodzić coraz głębiej do siebie, w tym ukojeniu, które przynosi Ci własna obecność i połączenie z oddechem. Poczuj ziemię pod sobą, poczuj przestrzeń wokół i pozwól sobie schodzić coraz głębiej do swojego serca. Możesz tutaj położyć też swoją dłoń. Głowa jest swobodna, beztroska. Poczuj swoje serducho i pozwól sobie naprawdę na taką czułą, intymną obecność z tym sercem. Na spotkanie, kim jesteś, kiedy właśnie ten, ta narracja umysłu cichnie, kiedy jesteś tylko ty z tą swoją esencją. I w tej bezpiecznej przestrzeni pozwól sobie poczuć, że możesz otworzyć to serce, że tak jakbyś otwierał, otwierała takie wrota z przodu klatki piersiowej i z tyłu między łopatkami. I pozwalasz, żeby ta obfitość miłości, która jest tam w sercu głęboko, mogła się wylać. Może wpierw wypełni klatkę piersiową, może będzie chciała popłynąć do głowy albo do brzucha. Pozwól jej na to. Ale też jeżeli zacznie wypływać z przodu czy z tyłu twojej klatki piersiowej, to pozwól się nią otoczyć, oblać. Może to będzie nawet przyjemne, tak oblać swoją skórę taką esencją, może ma złoty kolor, może inny.
I bądź z tym serduchem. I jeżeli cokolwiek potrzebuje ukojenia teraz, to w tej przestrzeni bądź z tym. Może się właśnie wybiją jakieś emocje a, smutku, ten, ten głos, który będzie chciał ci powiedzieć, przypomnieć o jakimś poczuciu niezasługiwania. Teraz możesz ten głos usłyszeć, może nawet zobaczyć jego źródła, nie ma takiej potrzeby tutaj. Po prostu pozwól, żeby ciało przepuszczało te stare emocje, stare energie, stare myśli nawet. Kiedy ty coraz stabilniej osadzasz się w źródle swojego serca. I pamiętaj, to akurat nie jest o działaniu, to jest o rozmiękaniu w sobie, rozmiękaniu w swojej esencji, w tym, kim jesteś, w ukochiwaniu siebie, tej, tej wersji prawdziwej, tej właśnie połączonej z naturalną, wrodzoną obfitością i miłością. Jeżeli są inne części, które w połączeniu z tym chcą się uzdrowić, daj im tą możliwość. Wypełnij tym światłem te miejsca, które jeszcze są ciemne, strwożone, zalęknione, zaciśnięte. Pozwól tym uczuciom przepływać przez ciało. Może być też tak, że w twojej głowie to światło będzie uzdrawiać jakieś właśnie stare nawyki myślowe, jakieś koncepty, programy. Też pozwól na to. Tyle, ile na dzisiaj jest możliwe. Jeżeli wybierasz, że chcesz coraz bardziej ucieleśniać, to miłość, obfitość, która w tobie jest, która jest tam głęboko, może się teraz wydobywać coraz bardziej i bardziej. Wypełniać też przestrzeń wokół ciebie. To, czym wibrujesz, to, to, to będziesz przyciągać. I ten umysł, on niech się też oczyszcza i kalibruje po to, żeby mógł ci dobrze służyć na tej drodze. Bo on później przyniesie ci potrzebne działania, rozwiązania. Musi być otwarty, bardziej kreatywny, bardziej spontaniczny, a może szybciej myślący, a skaczący wyżej, widzący mniej przeszkód, przenikający, widzący rozwiązania. Pozwól umysłowi dostrajać się, dostrajać się, dostrajać się do tej drogi, jaką wybierasz, czyli tej naturalnej, wrodzonej obfitości i miłości. Nie ma tu rozróżnienia.
Jeszcze raz skieruj uwagę do ciała, zadbaj, żeby mu było dobrze, żeby mogło się napełniać, mogło przyjmować, mogło się rozluźniać w tym. Jeśli gdzieś zauważysz jakieś opory, pobądź z nimi chwilę, daj im czas rozmięknąć. Tyle ile dzisiaj chciało się przepuścić, za tyle jesteśmy wdzięczni. Daj sobie chwilę integracji, poczuj jeszcze raz ziemię pod sobą. Poszerz oddech. Uśmiechnij się do siebie. Jeżeli czujesz taką potrzebę, powtarzaj sobie w ciągu dnia te sformułowania miłości, poczucia wartości, wrodzonego prawa do życia, do dostatku, do przepływu, do dzielenia się, do doświadczenia w pełni, w radości. Bądź wdzięczna, wdzięczny. I zachęcam do jakiegoś aktu obfitości dzisiaj, takiego bardzo fizycznego. Możesz komuś coś podarować, możesz złożyć jakiś podarunek nawet do ziemi. Może zechcesz przelać pieniądze na jakiś fajny cel albo dla kogoś. Zachęcam do tych małych aktów z miejsca obfitości. <laughs> Może sobie zrobisz prezent, też super. A, a tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia.